Pytaliście ostatnio o analizę straconych bramek. No to jedziemy. Daj znać w komentarzu, co ty zrobiłbyś lepiej, żebym mógł się z tego nauczyć. Sytuacja jeden. Wyjście do napastnika na jeden na jeden. Niestety przerzuca on na drugą stronę i z tego pada bramka. Sytuacja dwa. Bronię pierwszy strzał, ale do dobitki nie zdążyłem już wstać. Sytuacja trzy. Bardzo mocny strzał pod poprzeczkę w okienko. Nie dosięgam. Sytuacja cztery. Dorzucenie wprost pod nogi napastnika, który obraca się i wykańcza. Sytuacja pięć. Szybkie rozegranie rzutu rożnego. Także bramkarze, jak widzicie, każdy z nas traci bramki. I na jedne mamy większy wpływ, a na drugie w ogóle nie mamy. Ale najważniejsze jest to, żeby się nie załamywać, grać dalej i starać się być jak najlepszym. Dobrego dnia!